Witajcie na Jarmarku Produktów Regionalnych. Tym razem zapraszam Was do spróbowania smaków jesieni.
Jesień jest czasem zbioru, dobrobytu. Mamy tutaj prawdziwka, rydza marynowanego, kurkę marynowaną. Jest to wszystko robione u nas. Rydze jesienne, najwspanialszy grzyb góralski. Konfitury mamy z maliny, z czarnej jagody też naszej, płatki róży, czosnek niedźwiedzi, no i sery. Życzymy smacznego.
Dzień dobry. Zapraszamy na jesienne smaki na jarmarku. Przedstawiam Państwu kiszonki węgierskie. Mamy malutkie cukinie, małe arbuziki, jak również wiele różnych pysznych smaków. Jesień to przede wszystkim świeże warzywa, ale również kiszonki. Kiszonki są bardzo zdrowe i dobrze wpływają na nasze samopoczucie. Serdecznie zapraszamy.
Dzień dobry, zapraszam na jesienne smaki. Mamy szarlotkę, ciasto z owocami jesiennymi, ciasto marchewkowe. Mamy też szarlotkę bezglutenową z mąki jaglanej i ciasto marchewkowe gryczane. Zapraszam na stoisko w Blue City.
Posiadamy w naszej ofercie e, paprykę marynowaną, e, e, gruszki w zalewie, e, a także naszą renomą są ogórki kiszone z naszej uprawy, które wspaniale nadają się do chlebka, także do obiadu. Zapraszamy serdecznie.